Jedziemy z Teheranu do Hamadan tym oto samochodem 300 km. Aktualnie mamy 50 km pokonane. Jak widzicie, światło nie świeci. Samochód generalnie w opłakanym stanie, zawieszenie stuka, tragedia, nie ma sprzęgła. Jest z nami wesoły Szymcio.
Te auto jest jak celibat. Nie ma prawa stukać ani pukać.
<laughs> Jest z nami pani Wikusia. Co ma pani do powiedzenia?
Nic ciekawego.
Także jest wesoło. Koszt tej wyprawy to jest 150 zł za 300 km.
Czy akceptują tu punkty payback?
Z pewnością. Teraz sytuacja już jest taka, że nie świeci nam żadna żarówka z przodu, ale jedziemy. Damy radę czy nie? Zostało 250 km. Wszyscy nam migają słodko. Najgorzej, że już zapłaciliśmy za ten kurs. Dlaczego, Szymku?
A mówiłem, nie płać.
Może chrupka? Światła nie świecą, ale chrupka sobie weźmiemy. Pewnie. Thanks.
Thank you.
No!
O! Myślę, że najlepsze, co można zrobić, to coś wpierdolić, jak ci <laughs> światła nie działają.
Thank you. Zagryź.
O, tu mamy takie światełko boczne jakieś. I to wszystko.
To tak świecimy?
Tak.
Marian, masz latarkę?
Ale z przodu nic nie widać. Pokażę wam z bliska. Przed nic. Gdyby nie samochody, które jadą przed nami, to kinia przy tym to jest nic. Słuchajcie tego. Idziemy sobie teraz samochodzikiem i jak przyjeżdża z naprzeciwka, bo oczywiście nasze auto nie świeci, to wysyłamy mu znaki. O. Kurwa. Jest hit.
Zastanawiam się, za ile będę musiał trzymać latarkę z telefonu przez szybę.
Tak chcę wszystko migać.
Będziemy wszystkim migać przez 2 godziny. No i jest petarda. Na karuzeli tak nie ma w wesołym miasteczku jak tutaj, Szymon.
Musimy podziękować panu z hotelu za
Tak.
Chcieliście roller coaster?
ogarnięcie.
Macie roller coaster. I to w najlepszej cenie.
Nadal jedziemy naszą piękną taksówkę, ale że Szymon organizował nasz wyjazd, to generalnie codziennie mieliśmy robić jakieś 400 km. Ja nie mam na to siły. Szymon już płacze, bo posypki mu nie starczy, ale nie wchodźmy za bardzo w szczegóły. I 20 marca udało mi się załatwić samolot. Zobaczymy, czy będą wolne miejsca. Kupujemy i wtedy mamy dużo więcej czasu na nasze podróże. Szymonku, możesz się zapytać pana, czy zostanie naszym prywatnym kierowcą przez najbliższe dni?
Bo czekają nas dnie podróże.
Chyba do najbliższego muzeum.
Albo stacji kontroli pojazdów.
To takich nie ma.
Jechaliśmy jakieś 30 km, teraz już jeździmy na awaryjnych. To są ostatnie światła, które nam świecą. Szymonku, masz coś nam do powiedzenia?
Że rekomenduję pana do Ubera i do Bolta.
Jeszcze 25.
Bo ja chyba wiem, gdzie ty dzisiaj będziesz spał. Patrzcie, jak świecą nam.
Czy jesteśmy widoczni?
Tak. <laughs> Dobrze, że kogutów nie mamy.
Trochę jak radiowóz chciałbyś.
Jak radiowóz. Kurde, w obstawie.
Na bogato.
No jest klasa, Szymon.
Myślę, że to jest najlepszy moment, żeby chwycić chipsa.
Tak. Albo telefon. To znaczy telefon trzyma w jednej ręce, ale zawsze chipsika można wziąć w drugiej ręce. Patrzcie. I pan jeździ środkiem. Czemu pan jeździ środkiem? Chipsika?
Psika.
Trzymaj, weź se, weź se. Ja też sobie wezmę jednego.
Masz, Szymon, od nas.
Czy myślicie, że pan chce nas udobruchać chipsami, żebyśmy nie myśleli o
Nasz kierowca właśnie zapiął pasy. Szymon je nadal chrupki.
Ja też bym zrobiła pasy, ale się nie da.
No tak, z tyłu nie ma tutaj zapięcia.
O, to nie fair, ty mnie zabijesz.
Nie wiem, czy widzicie, ale my jedziemy prawie środkiem. O. Przy samym pasie. Patrzcie, jak nam ładnie migają wszyscy.
Wielka ikonka oleju i napis stop migają co 5 minut.
O, tu widzicie, co tam się dzieje. Wszystko świeci.
Pan sobie otwiera buteleczkę.
Sabe.
Jest konkret.
اینجا صابه. Sobie? What's sabe? همه جان. Aha.
Tam się świeci bardziej niż na naszej choince, panienko Wiktoria. Jedziemy sobie, a tutaj ognisko się pali.
300 متر دیگر در میدان از خروجی اول به سمت تهران ساوه خارج شوید.
Patrzcie, jak ładnie. Halo. Halo, czy jedzie z nami pilot?
در میدان از خروجی اول به سمت تهران ساوه خارج شوید.
Pokażę wam, jakim autem jeździmy. Takim. Wszystko się świeci.
Myślicie, że najgorsze już za nami? To szykujcie się na dokładkę.
I czajcie to. Wyprzedzamy jeszcze. Pan cały czas sobie zerka na nawigację, którą trzyma sobie w ręku. I pomimo tego przejechaliśmy zjazd. Szymonku, jakbyś miał skoczyć ze spadochronu, czy jechać z tym panem drugi raz, to co byś wybrał?
Dwa skoki ze spadochronem.
Wycieraczki słabo czyszczą, a mamy deszcz. I nie mamy świateł. <clears throat> Pokonaliśmy w 4 godziny 120 km, a jeszcze 190 przed nami. Jest godzina 11:40 w nocy. Wystartowaliśmy o 19:30, jest pół do pierwszej w nocy. Przejechaliśmy 150 km w 5 godzin, gdzie ponad połowa to była autostrada albo droga szybkiego ruchu. Teheran do Hamadanu. Zobaczcie sobie w Google'ach teraz. 34 minuty po północy.
Szymcio, jak zapłacę ci 10 tysięcy złotych, to wrócisz z panem?
Nie.
20 tysięcy? 50 tysięcy złotych płacę. Wrócisz z panem?
Ale dokąd? Chyba do najbliższego skrzyżowania.
Wesoło. Gwarantuję wam, że kolega nie powtórzyłby tej drogi. No mów.
Zamiast jechać tą trasą, nie? Tą główną, to on tutaj jechał. Tą.
Może bezpłatne.
No właśnie, może on jest płatne i on omija, patrz, widzisz, tutaj pokazuje, ciekawe czy zjedzie, czy tutaj dalej pojedzie tą. Tą. Jakąś taką boczną, nie? Widzisz, to jest jakaś boczna. Ja nie wiem, czy on nie jedzie po prostu tą boczną, nie tą główną jedzie?
Może nie chce zapłacić za autostradę.
150 km jeszcze.
No, sprawdzę, czy on zjedzie na tą główną.
Już odkryliśmy, o co chodzi, po prostu tam obok była autostrada, ale bez świateł chyba tam nie wpuszczają, albo trzeba <laughs> zapłacić za nią. Ale tutaj można pojeździć po takich hop siusiup. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Tylko kolega się rozpędzi do 70 na godzinę. O. I cyk!
Au!
Ale super!
To jest, jak się siedzi w telefonie, a nie.
Spać.
Zmuszony, że się spóźni.
Nie spać, zwiedzać, telefonować o pierwszej nocy.
Już tylko 130 km.
No, kolega pewnie dzwoni po taksówkę, żeby wrócić do domu. Pierniczę to, niech se sami jadą. Szymcio, dlaczego masz teraz wspaniały humor?
Bo drugą noc nie śpię, bo trafiłem na pana, któremu nie powierzyłbym pilnowania kibla.
Patrzcie, jaki ładny most. Zwiedzajcie z nami, moi drodzy followersi, których już jest prawie 50.
Teraz mówi żonie. To wszystko przez tych turystów. Cały czas chcą zbaczać, zdjęcia robić, wiesz.
Skakać po ulicy, bez świateł jeździć.
Dokładnie. No jakieś dzikusy po prostu, dzikusy.
Ej, bez awaryjnych już jedziemy?
Już też się śmieję.
Tak, tylko na długich.
Okej. A? Siema, siema.
Na holu byli?
Na holu, tak.
Hol nas wyprzedza, patrzcie, jak fajnie.
Hol nas wyprzedza, no.
Jest wesoło.
Ale jak można holować na tym? Takie coś.
Można. To jest twardy hol. Jak można wyprzedzać to na podwójnej ciągłej pod górkę powietrznymi.
O kurwa.
To jest szalone.
Gadając przez telefon.
Tak.
Ja.
Tak, a tam mieliśmy jechać tą autostradką. Bylibyśmy szybciutko.
Ale 5 zł kosztował wjazd na nią, więc szanujmy się. Widzieliście, gościu jechał 5 metrów rzeczy miał na sobie.
Jestem ciekaw, dlaczego nie wzbudziło żadnych podejrzeń u Szymona to, że pan się spóźnił do nas jakieś 1,5 godziny.
Wiesz co, po tych korkach tam to można było przypuszczać, że mógł się gdzieś wpierdolić, tak? Ale pierwszy sygnał alarmowy był, jak już wyjeżdżał i czuć było to sprzęgło, że to jest takie dojebane wszystko.
I przypomnijmy, że pan miał nie palić w aucie.
Nie chcę palić. Szybciej wejdzie. Przez to.
Ja już niech nigdzie nie staje, bo...
Panowie, lecimy.
To jest kara. Powiedzieli mi, że nie mogę palić. Spokojnie, Andrzej, jak będzie przypominał na każdej imprezie.
Puszczę wam filmik. A pamiętacie, jak to było w Jordanii? Nie, nie, nie.
Wie, pamiętam.
Mam lepszą historię.
Lepsza od kupy nawet.
<laughs> Dokładnie.
Dokładnie.
A co do kupy?
Tak.
To tu też był zatkany kibel.
Szymonku, mógłbyś zapytać pana, czy daleko jeszcze?
Ja na miejscu tego pana to bym chlapnął sobie czegoś mocniejszego.
Dzbana. Leśnego. To były czasy. Mamy godzinę 2:13, czyli jakieś koło 7 godzin jedziemy. Panu się zamykają oczy co chwilę. Także go trzeba budzić, bo zjeżdża nam na inne pasy. Oczywiście Szymcio sobie poszedł spać, niby nie śpi, śpi, nie śpi. Ale nie pilnuje pana. A tu trzeba pilnować. Bo nas ciężarówki już wyprzedzają.
Nie śpi, nie śpi, nie śpi, a śpi jak suseł. Pan już też prawie śpi, ale czuwam na szczęście, bo inaczej to Szymona już tutaj by na tym świecie nie było. Gdybym ja, jako anioł stróż, nie czuwał nad nim. O, drugi raz nas chce wyprzedzić ciężarówka.
Ale mi się nie da.
Nie, nie damy się.
Będziemy walczyć do końca.
Walczymy, tak. Ciężarówka. Co wam będę mówił, moi kochani followersi? Musieliśmy już zatrzymać pana, bo zostało nam ostatnie 25 km. Jest godzina za 10 trzecia, ale już pan spał. Także musieliśmy mu powiedzieć, żeby się przewietrzył. Także się wietrzy. Idzie nasz kierowca. Bombowca.
Rajdowca.
Rajdowca.
Odrzutowca.
Odcedził kartofelki.
Albo do tej dziury teraz.
Warto było się zatrzymać. Pan ma wazon. Znalazł pan wazon.
Pewnie pełny faj, ale...
Ale znalazł. Będzie miał pamiątkę.
Niezapomnianej podróży.
Pięknej podróży. Godzina trzecia w nocy, a tu handel cały czas kwitnie. I ludzie są.
Chociaż klient.
Normalnie ludzie są na straganach. Klientów nie ma, ale ludzie są. Jak to działa? Sklepy z felgami.
Kurde, jakie fele mają, patrzcie.
No.
Kurde, nie...
Są dwie rzeczy, które działają w naszym samochodzie. To są hamulce i klakson, na szczęście. Prąd na rondzie. No kurwa, mistrzostwo.
City Palan. No.
Tak, City Palan. Można jeździć z rozwagą?
400 متر دیگر در تهران ثابت.
Nie tutaj. Niebieski most. 19:24 start, 3:20 koniec, czyli 8 godzin, około 320 km.
300 متر دیگر به راست بپیچید.
Czyli jakieś 40 km na godzinę. Nasz taksówkarz wietrzy auto po Szymonie. <laughs>
Chciałem mu takiego bąka, żeby mu pokazać, gdzie raki.
Jesteśmy w naszym nowym pokoiku.
Robaków nie ma, Szymon. Toaleta jest. Pewnie działa jeszcze.
Już niedługo. Robaki już się szykują do akcji.